Czołem widzowie, pozdrowienia z Ostrowi Mazowieckiej. Obiecałem, że w miarę możliwości będę robił przegląd menu w lokalach w tym mieście i dziś mamy trzeci filmik z Pokusy. Ostatnio testowałem tam zapiekankę, później kepsa w tortilli, a teraz mam dla was bułkę. Jak ktoś oglądał wcześniejsze materiały, to wie, że moim ulubionym połączeniem sosów w Pokusie jest koperkowo ostry, jak w zapiekance było gites, w tortilli już nie bardzo. Tak dzisiaj do sosów nie mogę się zupełnie przyczepić. No i co? Znów miałem numerek jeden, bo byłem niedługo po otwarciu, zamówiłem bułkę z kurczakiem i sosem koperkowo-ostrym za dwadzieścia siedem złotych. Czas oczekiwania to trzy minuty ekspresowo. Niestety, mięso było zimne, w środku tylko wyczułem nieco wyższą temperaturę w środku tej bułki i teraz sprawdziło się to, o czym mówili moi znajomi jedząc w Pokusie, tylko że w Małkini no warzywa w porządku. Następnym razem przetestuję wersję Gemüse z grillowanymi, a dzisiaj powiem tylko, że kurczak w smaku ok, ale zimne było. No i to główny problem dzisiejszego zamówienia. Sosiki mieszane tak jak lubię, w zasadzie nawet nie dolewałem sobie tego z dzbanuszka, bo jak ktoś ogląda ten film, no i nie zna Pokusy, to tam <clears throat> stoją sosy na stolikach, można sobie dozować. Deczko słone, sambalowe takie, ale to właśnie jest urok tego miejsca. Bułka chrupiąca, ona była cieplejsza i co można powiedzieć, ja patrzę na ten kebab z sentymentu, bo w lokalu w Małkini jadłem pierwsze kepsy, ale dziś z racji, że zimne, to nie wystawię znów wysokiej oceny, ale chociaż poprawili się w kwestii sosu względem materiału z tortillą. sześć na dziesięć i to tyle. Pozdro. Gdzie teraz na kepsa w Ostrowi? Dajcie znać w komentarzu. Pozdro.